Dobre szał związany ze studniówkami. W piątkowy wieczór bawił się Zespół Szkół Rolniczych w Powodowie, natomiast w sobotę odliczanie rozpoczęło Liceum Wieczorowe z Zespołu Szkół Zawodowych.
Wszystkich maturzystów i zapraszam do poloneza. Proszę bardzo, para w prawo, para w lewo. A teraz zapraszam panie na prawo, panów na lewo. Teraz budujemy piękny mosteczek. Teraz proszę bardzo, czwóreczka w prawo, czwóreczka w lewo.
Zapraszam panie do środka, zewnątrz.
Zakręta formuła. Dzisiejszy bal studniówkowy uważam za
Studniówki, studniówki, studniówki. To już chyba ostatnie, które odbyły się w naszym mieście. W piątek dwudziestego dziewiątego stycznia w restauracji Słoneczna bal studniówkowy zorganizowały klasy maturalne Zespołu Szkół Rolniczych w Powodowie. Jak tradycja nakazuje, studniówka rozpoczęła się polonezem, który dzięki pani profesor Sobczak wypadł naprawdę wspaniale. Później jeszcze tylko przywitanie gości, przemówienie pana dyrektora, toast za pomyślność na egzaminie maturalnym i rozpoczęła się szampańska zabawa. Atrakcją tego właśnie wieczoru stała się szansa na sukces dla nauczycieli, w której pierwsze miejsce zajął pan Pempera. Chociaż uczestnikom tego konkursu należały się brawa.
Sto dni w życiu człowieka to dużo i mało. Wiele zyskać, ale i wiele stracić. Myślę, że sto dni wytężonej pracy zaowocuje na egzaminach maturalnych.
Klasa trzecia Liceum Handlowego Wieczorowego dla pracujących przy Zespole Szkół Zawodowych w Wolsztynie swój bal maturalny zorganizowała w restauracji Szogun. Uroczystość swoją obecnością pan dyrektor Tadeusz Śnita z małżonką oraz grono pedagogiczne. Ten wieczór wszystkim uczestnikom pozostanie na pewno długo w pamięci, gdyż o godzinie dwudziestej czwartej ruszył wielki zegar odliczający ostatnie sto dni do matury. Z tej okazji na ogromnym torcie zapłonęło świec. Wszyscy abiturienci mieli jedno wspólne życzenie – zdać egzamin dojrzałości. Wierzymy, że to się spełni, gdyż wszystkie świeczki zgodnie zgasły. Życzymy wszystkim uczestnikom balu, aby w takich spotkali się już po maturach na balu maturalnym.
Dalej, dziewczyny z klasy.